Złapać pociąg. Bryant Park, Biblioteka Publiczna New York. I tak dalej, i tak dalej. Cześć wszystkim, tu ponownie Alex. Cóż, to jest Crysis dwa, to jest strasznie stara gra, ja nie mam pojęcia, dlaczego w ogóle jeszcze ją ciągnę, no ale cóż, tak to jest, jak człowiek chce sobie udowodnić, że jednak dokończy to, co zaczął. Boże, jak to się grało? Czy tu zniknę? Tak, zniknąłem. Dobra, bardzo fajnie. Oczywiście trójka już od paru miesięcy jest w sprzedaży, już wszyscy ją poprzechodzili i w ogóle bez sensu jest do tego wracać, ale ja chcę sobie oczywiście udowodnić, że dociągnę coś do końca. No i cóż, i ogólnie może nie wiem, szybko powiem, to są rzeczy, które mało kogo interesują. Coś o moim kanale, mój kanał się trochę teraz zmieni. Mam zamiar trochę rzadziej wszystkie rzeczy te robić, bo jak wiem, oglądalność jest jaka jest, nie ma sensu, żebym yy, przeforsowywał codziennie jakieś filmiki czy coś w tym stylu. I dlatego może się skupię bardziej na jakichś ciekawszych materiałach, nie będę już nawalał tyle yy, bezsensownych hmm, gameplay. Postaram się coś fajniej zrobić. Yy, no i będę kończył na pewno, trochę pocisnę tego Far of Crysisa oraz yy, planuję coś rzucić kiedyś zamiast niego, żeby jakiś taki jeden let's play był. Dobra, teraz się zamykam, to mało kogo interesuje, jestem pewien, że jestem pewien, że nie ma raczej osoby, która by, nie wiem, oglądała tego durnego Crysisa od początku do końca. Ginie. Ale będę go tutaj kończył. A tego, tego miejsca kompletnie nie, nie pamiętam. Nie mam pojęcia. W sumie to teraz dość brzydko wygląda. Kurczę, zastanawiam się, z czego to wynika. No, dość, dość, dość mi się przestaje to podobać. Na pewno Crysis trzy jest ładniejszy. Uzupełnić granat, uzupełnić amunicję, dawać wszystko. Dobra, i będziemy coś kombinować. Co ja mam jako drugie? Boże, shotgun. Nie no, zarąbisty, zarąbisty zestaw. Nic z nim nie przejdę. Boże, wyważaj drzwi. Dobra. No i co, ciśniemy dalej. Ciśniemy dalej, bo cóż by tam. Dobra, tu już coś kojarzę. Teraz będą chyba takie fajniejsze momenty. Ogólnie ta część kampanii się zaczyna, której nie znam na pamięć. I tak dla mnie jest bardzo przyjemne. Tam jest chyba... To już Central, Central Station czy coś? Możliwe. Dobra, jestem tutaj. Boże, muszę pancerz. Znikamy.
Idziemy. Teraz chyba fajniejsze bitwy trochę zaczną. Co tam mam zrobić? Chwila. Ewakuuj cywilów z Bryant Park. Dąż do uciekinierów w bibliotece. A, czyli to biblioteka. Zarąbista biblioteka. Nie wiem, ja chyba ich oleję po prostu. Więc tutaj droga jest. Zniknąłem. A tam co to jest? Mi się wydaje, czy ja mam dwa cele. Nie, nie mam pojęcia. Pójdziemy tam. Jakieś bitwy. Chyba ci źli się leją z cypidami. Ja tutaj na razie nie jestem potrzebny, żeby się wtrążalać. Dobra, jak to wygląda? Ta, cypidy nawalają nieźle. Oho, ho, oho, ho. Odnowić energię, idziemy. Czyżbym mnie zauważył? Nie widzisz mnie, nie widzisz mnie, odwróć się. Zapytaj się kolegi, co mu się stało, że lata w kółko. Kurde, dość ich sporo. Dobra, poszły sobie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Cii. O. Co my tu mamy zrobić? Użyłem cuda i w sumie nie wiem, co się stało. Nie, nie, nie mam pojęcia. Dobra, idziemy dalej. Kusi mi mnie, żeby ich tutaj powyżynać, ale wtedy już się zacznie siekanina na maksa, a ja tego chcę trochę uniknąć. Żeby jakoś to w miarę sprawnie zrobić. Chyba jeszcze w ogóle ani razu mi się nie udało tak jakoś super przekraść. Ale co, można. Mogę to zrobić. To nie Battlefieldy Call ofy. Dobra, tutaj kucniemy, możemy się odnowić, super. Wszystko opanowane. Trochę za szybko tutaj włączyłem. No i mam poniżej połowy energii. Zaraz tu się schowamy. Za murkiem, jestem niewykrywalny teraz. Jeszcze chwila. Zaraz, chciałem zajrzeć do sobie na paluchy. Boże, ja tu sobie paznokcie obcinam, a to... Boże, do mnie strzela. Ci, nie ma mnie tu. Idziemy, idziemy. Hmm. To mogę sobie coś fajnego kupić? Może czemu to mi się włączyło? Syf. Czy ty jesteś mój? Ty chyba jesteś mój. Aż się pojawię. I zniknę. Idź ich pozabijaj, co? Bądź raz tu bohaterem. Boże, ja gdzieś tam mam iść.
Karabin jakiś nie, maszynowa. Dobra, jeszcze raz, patrzymy na paznokcie. Paznokcie prosiłem. Wróg jest w pobliżu, nie. Coś było fajnego, jakieś takie. To doładowanie chyba było fajne. Ale nie mogę tutaj nic. Aha. Ja bym ich tutaj wszystkich wyrżnął, pozabijał, pomordował, popodrzynał gardła, to oczywiście bym miał mnóstwo tych punkcików, tych, tych takich, kurde, świerszczy, czy co to tam jest. Co to lata po ich śmierci. Ale cichutko. Moi załatwią tutaj sprawę, oni są tutaj profesjonalistami. Aż mnie kusi, żeby się ten kawałek przebiec, ale spokojnie, nie chcę wszystkiego zepsuć. Latają granaty. Ach. Coś mnie strzelasz, to znowu to gówno wielkie. Idź, sio, a kysz, Boże. Dobra, kawałek podejdźmy. Skok. Skok. No i super sprytny. Aha, czyli jakieś generatory czy inne syfy. Powyłączać. Co już? Co mi to dało? Ewakuuj, Boże, miałem to już, no co jest? To co ja zrobiłem przed chwilą? Jezu, nie, to jest takie zarąbiste po prostu. Zarąbiście opisane, dobrze wszystko pokazane. Zawsze człowiek wie, co robić w tej grze. Już, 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 chowaj się. Nikt mnie nie widzi, jestem niewykrywalny. Dobra, przyspieszymy trochę, ale oczywiście na, na magicznej pelerynie. Dobra, dziś tutaj, wydostajemy się przez bibliotekę, tak? Chowamy się. Odsapnąć, złapać oddech. Jesteś mój, nie? Cześć! Ło. Cała okolica płonie. Luz. Nie żebym jakieś problemy widział. Dla mnie to wiesz, pikuś, a tam. Jeszcze budynki na mnie waliły. Bomby atomowe wybuchały w twarz. Jezu, tu mam przejść, super. W dupę niebezpieczeństwo, Boże. Dobra. Tak patrzę teraz na ogień. Kurde, w tych Gearsach ostatnich jest dużo ładniejszy jednak. Ciekawe, z czego to wynika. O, o, o. Wymienić tego syfa. Gdzie, gdzie to było?
Rozpocznie się za trzydzieści minut. Pociągi nie będą...
Był tu karabin, czy już mi się... Jest, Boże.
Pokaż się. Przydałbym się z tłumikiem, ale jak nie ma, to trudno. Kolimatorowy, poproszę. Amunicja. Aha, granatnik, tak? Nie potrzebuję granatnika. Tu mi coś biegało. A, podszedł, kurde. Dobra, co tu się dzieje? Już tej sceny kompletnie nie kojarzę teraz. Nie mam pojęcia. Chyba zaraz będzie jakaś ładna strzelanina. Co tu mam zrobić? Ewakuuj cywilów, boż. Pomóż żołnierzom wycofać się przez park. Aha, czyli mam zabijać. Czyli mam zabijać, nie będzie jakoś super... Jezu, jak wysoko. Kurde, zabiję się jak tak skoczę. No, pogięło ich? Udało się? Cichutko? Niewykrywalny? No, nie ruszaj się teraz. Tylko się nie ruszaj. Tam strzelaj do nich. Twoi wrogowie są tam! Ua, i prosto w mordę. Oczywiście się gówno drugie odwróciło. Ale ja się tak łatwo nie dam wykryć. Tak, tak, tak. Strzelaj do niego. A, zabity pięknie. Teraz sobie pozbieram tutaj robaczki, świetnie. Muszę się na chwilę pojawić. No dobra, założenie chyba jest takie, że trzeba ich wszystkich wybić. Jest tu w ogóle ktoś jeszcze? Już taka cisza. No, wszyscy wyginęli. Na zawały serca. Dobra. Och, matko. No dobra. Tyle z mojej przykrywki. Zgiń. Siło nieczysta. No, pięknie.
Teren czysty. Dalej na...
Nie są dla mnie wyzwaniem. Przegrupuj się z Marines. Po polsku żołnierzami. Co teraz? Co teraz? No chodź, przegrupowujemy się. Nigdy nie wiedziałem, co to znaczy, ale zawsze fajnie brzmiało. Przegrupowanie. Już? Super.
Cywile czekają. Chodź, idziemy.
Tak, idziemy. Jest. Nie ma przejścia, dupa. I co teraz? Sugerowany test. Aż się boję.
Dobra, to jakieś większe czy zwykłe? Chyba zwykłe. Rozwalone. Czy ja kucnąłem? Nie, masz kucnąć. Rozwalony. Ty chyba jakiś mocniejszy jesteś, nie? Jakiś Jedi czy coś. Eh, nie, kolejny syf. Mam amunicję, granaty, chcę wszystko sobie odnowić. Dobra, to super cover system. A! A, beczunia. Uniwersalna broń w każdej grze się pojawia. Już? Super. Przeładowanie. Lądowanie. O! Pięknie, zgrabnie, wszystko załatwione. Lecimy. Coś? Nie. Standardzik. Czy ja mam ludzki jakiś celownik? Nie mam. Przestrzelać jak jakiś dalekowic. Na dystans. Zgiń proszę. O, matko. Czy ja mam coś tutaj? Czy ja poczekaj chwilę. Mam. Dobra, uśmiech do kamery. Oberwałem. Dobrze, w plecki pewnie jeszcze lepiej. Dostałeś? Prawie. To żeby nie marnować zabawek rządowych, skończymy serią w gębę. No i co? I pofikał, tyle. Jezu, nie no, ja się dziwię w sumie, że kiedyś zachwycałem tą grafiką. Nie, no to jest ładne, ale jednak przy Crysis, przy Crysisie trzy trochę ładniej to wszystko zrobili. Co? I czy tu jest koniec tego filmiku, tego materiału? Czy mogę już przestać nagrywać? Czy mogę już to zmontować, rzucić i puścić reklamy? Hej. Mogę? Ewakuuj cywilów. Ewakuowani. Kurde, mam jakieś déjà vu, wiecie? Tylko w drugą stronę chyba szedłem kiedyś. Co tu się dzieje? Dobra, jakaś super fabularna wstawka. Ostatnio grałem w Crysisa pierwszego na konsoli, w końcu. Kiedyś przyszedłem na P C, ale miałem problemy oczywiście z... Jezu, nie mogę nic. No. Miałem problemy z optymalizacją i to było takie segranie na niższym poziomie, żeby klatkowało. I w końcu zaliczyłem jakoś tak satysfakcjonująco na konsoli. I tam były takie jakieś fajne patenty z zwykłego karabinu podstawowego. Do, do, dołączyłem do niego ten... Jezu, jak to się nazywa? <laughs> Celownik snajperski. A, to kojarzę tę scenę. Celownik snajperski, zrobiłem pojedynczy ogień. I normalnie byłem, byłem bogiem razem z maskowaniem. Jezu, taka, taka snajpa prowizoryczna, to tak mi się jakoś spodobało.
Tu niestety jest trochę mniej takich patentów. W ogóle ciekawe, co się stanie z tą marką. Z Crysisem. Czy Crysis będzie jeszcze jakoś żył? Ogólnie Crytek na pewno. Takie rozważania, bez sensu oczywiście. Jezu. Takie rozważania moje bez sensu, podczas kiedy powinienem się skupić na walce. Crytek powiedział, że nie porzuca, już nazwano tę trylogię trylogią Proroka. Oczywiście Proroka tak z dupy. Zgiń. Nawalam. No. Kurde, jak elegancko to zrobił, ja cię. Dobra, to jest ryzyko. No i się zesrało, dobra. A, bo ty, ty duży, dobra, poczekaj. Wezmę tylko zabawkę na ciebie. Czego nie mogę się tutaj ruszyć, no? Mam problemy z chodzeniem. No wybuchaj. Jeszcze raz. Nie, nie ruszaj się, miałeś wybuchnąć. Uśmiech do kamerki, zarąbiście. Pięknie. Yy, Crytek sobie zastrzegł, że nie kończy z Crysisem, że to będzie tylko trylogia. Nie będzie trylo-, trylogia Crysisa, tylko trylo-, trylogia Proroka. Boże! Nie mogę się wygadać. Dark Dark Doom. Korpuskularny efekt widma monochromatycznego, tylko wzmocni kwantową dystorsję. Dobra, wszystko jest ok. No i co, i kolejny generatorek. Tak się ratuje ludzi w Crysisie. Wsiąść do wozu opancerzonego. Do którego? Stójcie! Ja jestem w stanie cię dogonić. Aha. Jestem w stanie cię dogonić, ale no nie znaczy, że muszę za tobą biec. Dobra, będzie przejażdżka. Crytek pewnie coś będzie jeszcze kombinował, bo sobie zastrzegli, że to nie jest trylogia Crysisa, tylko trylogia Proroka. Teraz to już jest takie staranie w banie często z tymi trylogiami. Się mówi o trylogii Ezio, o trylogii... A, koniec, super. Trylogii Markusa i tak dalej, żeby móc oczywiście robić kolejne części mało związane z tą całością. Tak samo będzie z Mass Effectem, trylogia Sheparda. No, to taki wywód z dupy totalnie. Teraz dzięki wielkie za uwagę, kawałek filmiku, nie mam pojęcia, co się dalej będzie działo. Oczywiście fabuły nie śledzimy, mamy ją gdzieś i... I no, ogólnie jak chcecie poznać fabułę, to albo zagrajcie w grę, albo obejrzyjcie ją u kogoś, kto szanuje scenarzystów i innych takich ludzi odpowiedzialnych za historyjki. No, Central Station, to będzie fajna walka, ale to już następnym razem. Dzięki wielkie i cześć.
Wszyscy cywile oraz ranni żołnierze mają natychmiast zostać zaprowadzeni na dolne poziomy. Zostaną stąd ewakuowani. Jeszcze jedno! Czemu wciąż ostrzeliwują nas od zachodu? Kazałem pozbyć się tej artylerii jakieś pół godziny temu. Echo piętnaście! Zajmijcie się tym!